Halo, halo. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Dobry wieczór, witam was serdecznie, moi drodzy, w ten piękny walentynkowy wieczór. Mieliśmy taki sprytny plan z Asią, żeby w ramach walentynek pograć na wizji razem, ale tak się najedliśmy walentynkowym obiadem, że Asia odpadła i ma spanko. <laughs> Więc najwyraźniej będę grał solo, ale kto wie, może jutro nadrobimy. Niemniej, mam nadzieję, że weekendzik mija wam przyjemnie, niezależnie od tego, czy świętujecie walentynki, czy nie. Ojejku, jaką mam czkawę. Dalej jestem przeżarty, dajcie spokój. Dobra, patrzcie, jakie mamy piękne pola obrobione. Tego chyba jeszcze... A nie, to też już obrobiłem. Więc zostaje nam tak naprawdę tylko je obsiać. Zatem wsiadamy do mojego wysłużonego ciągnika. Ładujemy się do mojego siewnika. Ciągnika i siewnika. Moment, z której strony się go podczepia? Z tej, nie? No, w sumie nie mam pewności, czy z tej. Nie, no chyba z tej. <clears throat> Tak czy siak. Właśnie, dostałem informację, że mój dyplom został dostarczony. Muszę to potwierdzić. Czy jest, czy nie. Dobra. Anyway. 41% mamy zapełnienia. No, uwaga. Nic nie widzę. Heartbreak. Także tak. Aj, podejrzewam, że nie będzie nas dzisiaj tutaj szczególnie dużo. A patrzcie, znacznik ścieżki. Dobrze, potrzebujemy to. Zatrudnij pracownika, włącz brona mechaniczna, wybierz materiał siewny, wyładuj, otwórz. O. Włącz. B. Cześć, Angel. Siemanejro. Lecieć od razu dwa pola naraz. Ale poczekajcie, ja nic nie robię. A nie, robię, dobra. Tak patrzę, że mi nie spada. Dobra, spada jednak. Dzień dobry na wieczór. Dzień dobry na wieczór. Dzień dobry. Czemu to się nie...
Dobra, chyba się nie wysiało na ulicy. Cześć Sebastianie, dziękuję za ciepły komentarz pod materiałem łowców. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Poopowiadać o kolejnym tablecie na sprzedaż? Bardzo fajne jest, właśnie. Pobawiłem się nim trochę. Nie wiem, czy opłaca mi się go zwozić do Polski, kiedy tutaj mogę dla niego dostać 5 stówek albo nawet trochę więcej. <laughs> Mimo wszystko. Co się dzieje? Poczekajcie, podniosę, wykręcę, zaraz będziemy dalej gadać. No, fajne. Asia ma spanko. Cześć Brazarze. Już tłumaczę, już mówiłem na samym początku streama, ale tak, mieliśmy dzisiaj w planach wspólnego streama walentynkowego, ale Asia się pospała po walentynkowym obiadku, więc stwierdziłem, że <laughs> nie będę jej dręczył, niech sobie śpi. Znaczy jeszcze jak gadaliśmy o tym jakąś, nie wiem, godzinę temu, to mówiła, nie, nie, wcale nie śpię, będziemy grać razem, ale śpi. Także myślę, że dalej jest szansa, że sobie wspólnie po... O, a dzień dobry, nie śpi? O nie, oj, śpi, ale chodzi. Śpisz na stojąco, właśnie opowiadamy o tym, jak to mieliśmy grać razem. Gram solo, bo ty spałaś. <laughs> Solo spałaś. Więc zaproponowałem, już za późno, już zacząłem. Co? To czemu spałaś? Nie przyszedłem, bo miałaś chrapanko. Co, chcesz bardzo grać wspólnie? Tak. Mimo że dopiero co zacząłem streama i teraz zawiodę ludzi, jak go przerwę. <laughs> Nie zawiodę ludzi. No dobra. Dobra. To co, chcecie wspólnego streama z Asią, która się obudziła? To pewnie co najwcześniej za parę minut dopiero odpalimy, bo to trzeba jeszcze kupić tą grę, w którą chcemy grać i ściągnąć i tak dalej. Tak? Grać z Asią? Dobra. No dobra, to Asia idzie się ogarniać, to znaczy kolebocze się. I w takim <laughs> razie robimy pauzę i widzimy się za parę minut. Okej? Dobra, to bądźcie na łączach.